Cześć, witam was w nowym odcinku Resident Evil Revelations. Będziemy szukać teraz kluczyka. Kluczyka, który się gdzieś... Aha, tu był. Kluczyka, który się tutaj gdzieś zawieruszył, ale jeszcze w międzyczasie to ja tutaj muszę się pobawić z parą, ponieważ ja się sobie może... No i chyba teraz nie wrócę. Przestała gdzie indziej, tak? Tylko ciekawy jestem gdzie. Czy to jest dobry znak, czy to jest tylko jakaś podpucha? Czy nie? Czy mogę zabrać te? Nie, nie mogę zabrać tych rzeczy. Gdzie mogła się przestać wydobywać para? Parabuch. Czy ja mam wrażenie, czy ja robię koło? Nie, tu na pewno nie. Czyżbym musiał jeszcze całkiem się wrócić? Bardzo możliwe. No to sprawdzę. Innego wyjścia nie widzę. Mm. Dobra. Tu. Czy na pewno bym muszę aż tak się wrócić? Tu coś jest na górze. Tylko nie mogę teraz tego... Eee, nie mogę teraz tego... A tu coś! A, a, żagiet. A, no. Proszę bardzo. Wpisywanie. No, czemu nie kręcisz? Ale to dziwnie. Chodzi, no. Ile jeszcze ona może tak kręcić? No. Wow, nareszcie. I mam nawet koło. Za... Oho, i słyszę ryby. Cholera jasna. Zostawcie mnie. Zostawcie moją dupcię. Uuu, a to ten. Stworek.
Jill, everything's shot to hell in here.
Cześć.
I'll try some repairs and radio if it goes well.
No, wiem.
Dobra, ty spróbujesz tam poma...
Running around in circles. You okay?
Ty spróbujesz tam pomajstrować, a, a ja idę.
I'm fine. Running around in circles seems to be what this job is about.
No. Aha, tu jest zamknięte. Więc... Boże, czemu ja taki... Co się dzieje z moją pamięcią? Nie, dobrze. Pójdziemy. O kurde! Spieprzaj. Ty również. Cholera, zaraz mnie dopadnie. Jedna z drugą. Albo i nie. Dobra, jak na razie się dobrze w miarę trzymam. Po dobrą stronę idę do tego całego. Tak jest, dobra. No wstaw. Wstawiłaś, wstawiłaś. No to kręć. Dobra. Mamy klucz. <clears throat> Więc możemy się wrócić do Pita, który jest nieogarnięty.
Repairs are complete. Meet me in the engine room.
Tak! Akurat jak zgarnąłem... A, akurat jak zgarnąłem klucz, e, Pete wszystko naprawił. Hmm, dziwny zbieg okoliczności. Ach, te skrypty.
I'm ready to restart this baby. Get in position.
Nie mów do mnie mała, ani baby.
There. Good as new.
Mhm.
What happened?
Czy, czy aby na pewno ci się trochę ten kostium nie uciskał? Żeby woda się podnosiła? Tak jest. I teraz pytanie, co to zrobić? Aha. Ho, ho. Tak, stanowczo ten kostium jest za
We're running out of time.
Duh.
ciasny dla Jill.
Jill! It's not stopping!
Mm. I koniec. Zapis udany. Tak, zapiszemy sobie tym razem tu.
I kontynuujemy. Previously on Revi- Resident Evil Revelation. O, znowu nie trafiłem.
Okay, I understand the situation.
<clears throat>
The security token you found likely belongs to the freighter that crashed.
Boss, have you heard from Jill and Parker yet?
No, not yet. Their investigation led them out to sea. Uh, but we lost track of the ship.
That doesn't sound good. I hope they're okay.
Yeah, me too. They've been out of contact too long, and I'm starting to get worried. Find a terminal at the crash site and see what you can learn of Veltro's plans.
The crash site's just up ahead. Come on.
Wouldn't it be great, Grinder, if we find the key to ending this whole mission?
Pretty bright out for this time of night. I guess that's why they call it the Midnight Sun.
E, za chwileczkę do was wracam, zaczekajcie chwilę. I już do was wracam. O nie, znowu te homosie. No cóż zrobić, przynajmniej nie wieje, nie pada raczej, bo wiać wieje.
P O Ws! I knew something.
Spieprzaj.
No, because they're wolves and their heads don't split open.
Powiedziałem coś. Strzelaj! Kurde, no musiałem przeładowywać teraz akurat. Ale to skicha, no. No chodźcie. Czarny.
Grinder, I'm gonna go check out the terminal. You have fun with these.
What? Don't just leave me here!
O kurde. No, świetnie. Znaczy nie świetnie. Dobrze. Tu, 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 tu. Dobra, musimy chwilę odpocząć. No, idziemy dalej, idziemy dalej. Może zmienię coś na takiego.
Come on, Grinder. What you doing?
Aj! Trzymam się od ciebie z daleka, bo ty jakiś homoś jesteś. A to co to było?
Yo, calm down! What's wrong with you?
<laughs> Co to miało być?
Something... I don't know. It's like something hit me.
What?
E?
I just got hit.
A to ten niewidzialny.
It was the Invisible Man or something. I'm sure of it.
For real?
To wygląda jak jakiś bug.
It's a hunter.
It disappeared.
O kurde, ale się przestraszyłem.
Now I get what happened on the security.
Aha.
That was the ghost. It's a new type of hunter.
No dziękuję bardzo.
Thanks for the explanation.
Oj.
Did I mention this blows?
Widzę was. O. No kurde, no.
How do I know where to shoot if I can't see it?
Kurde, nie trafiłem. Widzę. Widzę was. Ładuj, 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 ładuj. Dobra, jeden już zniszczony. Chodź tu.
One down.
Niewidzialna.
Leaves us with...
Kurde, szmato.
I can't tell because I can't see him.
This blows.
No ho. Świetnie, nie mam roślinki. Nie za ciekawie. Widzę was. Aha. <sighs> Dobra. Ale to skichałem. Dlaczego? Ponieważ powinien mieć od razu tą. Dobra, wiem, że udajesz, że jesteś pijany.
Yo, calm down. What's wrong with you?
Something... I don't know. It's like something hit me.
Szybko może dojdę, zanim skończy gadać.
I just got hit. Like the Invisible Man or something.
Oj, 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 no bierz to.
I'm sure of it.
Jesteś pewny?
For real?
It's a hunter.
It disappeared.
Now I get what happened on the security feeds.
Dobra, są huntery.
That was the ghost. It's a new type of hunter.
No bierz to.
Thanks for the explanation. Did I mention this blows?
Ładuj, ładuj. Widzę kolejną świnkę. I amunicję.
One down.
Which leaves us with... I can't tell because I can't see him.
Widziałem huntera tam.
This blows.
Jeszcze żyjesz? Nie. Gdzieś jest kolejny. Gdzieś jest. Tu. No kurde, no. Akurat jak przeładowywałem.
Oh.
Dobra, ała. Jesteś kolejny. No nie no.
Another one goes down.
No strzelaj, strzelaj.
Quick, how many left?
I told you I don't know because I can't see them.
Sweet.
No kurde, znowu. Pięknie. Następny. Amunicja mi się kończy. Ło! To było niezłe.
Wszyscy?
I don't think there's any more.
Chyba wszyscy.
Then let's get to the terminal on the plane before any more monsters show up.
Dobra, idziemy w takim bądź razie. Tylko jeszcze przez skan. O! No. Idziemy tędy. Co tu jest ciekawego? O, przyda się. Jeszcze może tu coś będzie ciekawego, ale nie wydaje mi się. Dobra. Czy to jest ten samolot, na który wcześniej też byliśmy? Tak mi się wydaje. Aż tu silne. Brutalu. Coś jest? Ślady. E, nie, tam jest zamknięte, więc... Coś tutaj muszę zrobić jeszcze. Tak czy nie? Nie. Tu. Dobrze, używasz przepustki.
Okay. Everything appears to be in working order. Yo, Quinn. Time to do your job.
Yo man, motherfucker King Kong.
Find the call log. I'll have to try something else.
No sweat. You're good with machines. The ladies, on the other hand.
Grinder!
Uh, what's going on?
We need to contact H Q ASAP!
H Q here. O'Brien speaking. What's...
This is Jackass. I got the coordinates on the ship. I'm sending them now.
Tu osły, no, adekwatne.
Good work. That's music to my ears.
Do nich. <clears throat>
Nice one. Getting the coordinates like that.
Well, I could have calculated travel time, last known route.
Well.
That would have taken too long.
Well, well, well.
That's why I said nice one.
You don't understand. I didn't calculate anything.
Mówi się. Nice, man. What you doing, man?
The only ones looking for that ship.
What you do?
Wait, what are you talking about?
Bad, bad boys, bad boys.
You're saying Veltra ran from their own hideout, and now they're looking for their own ship?
What you gonna do? What you gonna do?
That's what I'm saying. But I have no idea if any of the info I gleaned is for real or not.
Bad boys! Bad boys, what you gonna, what you gonna, what you gonna do?
Wait, so we have no idea really who we're up
Exactly! And that's a piece of the puzzle we
And it come from do? Łysy dobrze gada, polać mu.
Chris here. I received the coordinates.
<laughs>
That's not far. We can be there in no
O, Alba.
O'Brien, we're on our way.
I Chris. Jej, zakończyliśmy. Kolejny epizod. Epizod. Strasznie szybko się kończą te epizody. Strasznie szybko.
Tak, standardowo nie zapisuj konsoli. Zapisz. Eee, no na pierwszym. Teraz założę, że będzie Previously Resident Evil Re Revelations. Czemu chciałem powiedzieć Resurrections? Nie wiem. Dalej! Jest!
Previously on Resident Evil Revelations.
What took you two so long?
Ach, komponowaliśmy sobie e, nowy kawałek P K-a.
At least we're here.
<laughs> Dla P K-a.
Straight into the depths of hell.
It's a security token. It means we can scavenge the data on that raider. What the?
What happened?
Boss, have you heard from Jill and Parker yet?
Their investigation led them out to sea. Uh, but we lost track of the ship.
This is Jackass. I got the coordinates on the ship. I'm sending them now.
That's not far.
Chris here. I received the coordinates.
We're running out of time.
Damn it. Ryan, we're on our way.
Nice, nice, nice. Kot i mysz. Tom and Jerry.
Where could they be?
Anywhere. Let's get started.
Dobra, a do rozgrywki wrócimy w kolejnym odcinku. To cześć!